Artur, kolejne zwycięstwo, opowiada jak było, bo było na pewno trudno.
Było ciężko rzeczywiście. Na początku zaskoczyła nas pogoda, przyczepność i te trasy. No i potem z pętli na pętlę jechało nam się coraz lepiej. Realizowaliśmy tak naprawdę plan, który sobie założyliśmy na początku, czyli no, jechaliśmy po zwycięstwo tak naprawdę i czekaliśmy na to, co wydarzy się za nami. No stety, niestety, no, stało się tak, jak się stało, wygraliśmy trzeci rajd pod rząd, natomiast nie udało nam się bronić tytułu mistrzowskiego. No wiadomo dlaczego, przez ten pierwszy nieukończony rajd. Natomiast no, cieszę się niezmiernie, że udało się nam przejechać naprawdę trzy świetne rajdy i że zmieniła się moja technika jazdy na tyle, że nie popełniam żadnych błędów. Jakbym cofnął się pamięcią do sezonów poprzednich, to była jakaś katastrofa. To co pętlę coś, tak? Jak nie zderzaki, to koła, to wypadnięcia, a to perfekcyjny sezon dla mnie. Także czuję się mentalnie zwycięzcą tego sezonu.
To chyba od tego momentu, jak nakleiłeś naklejkę Rallypl na zderzak.
A widzisz, rzeczywiście <laughs> to jest to. A ja tyle myślałem, co to się zmieniło. Colin sobie nawet to wszystko przypisywał, a to tylko naklejka. Ja tak naprawdę to myślę, że tutaj duża zasługa Jakuba i pracy jego nad moją głową i jakby otworzył mi kilka ważnych aspektów, które gdzieś tam kiedyś trochę pomijałem. Wydawało mi się, że jak będziesz tam zasuwał, zasuwał, to jakby wynik się zrobi sam. A tu nie, gdzieś tam trzeba sobie poszukać to na szerokości drogi, na kątach zakrętu, na jakichś tam szczególikach, takich nie do końca przez wszystkich gdzieś tam dostrzegalnych, tak.
Ten pierwszy OS genialnie trudny chyba przez tą mgłę.
No tam wiele czynników, wiesz, bo tak, no raz, że mgła, dwa, że w mojej ocenie żadna opona nie była dobra na ten odcinek. Jakby była, nie wiem, była średnia, średnia plus, jakaś dziewiątka, media, deszcz i każda miała tam swój fragment, na którym pracowała. Natomiast nie było opony, która by złożyła się w całość, więc no pod tym względem myślę, że było coś tam do poprawy. Można było trochę lepiej z tymi oponami jednak wcelować, ale no i tak było okej. No też wypadnięcie z trasy delikatne, tak na 7-8 sekund. Na szczęście nic tam się nie wydarzyło z samochodem, napchało się trochę brudu do felgi, potem musieliśmy to szybko zgubić, ale było okej.
Szkoda tego odcinka odwołanego chyba, nie? Bo to zawsze to kilka kilometrów padłoby jeszcze w tym sezonie.
No to nie ma co gdybać. No, można myśleć, że można byłoby tam jeszcze trochę nadgonić, ale równie można byłoby tam stracić. No jakby pokazał ten odcinek, czyli szósty, bo tamten był czwarty, że na tej pętli Alek był szybki na tym odcinku i być może mogło się stać tak, że na tym odcinku akurat zamiast nadrobić stracilibyśmy, także nie ma co gdybać. No, fajna sytuacja, bo Alkowi strzelił zacisk od hamulca na czwartym odcinku, a dzięki temu, że pojechał prosto do serwisu, mogliśmy się dalej pociąć, no a tak to byśmy sobie tak jechali tak naprawdę o nic, a jednak jak jedziesz, wiesz, po coś, to jedziesz szybko, a jak jedziesz po nic, to zaczynasz popełniać błędy.
Ostatni rajd sezonu, a w przyszłym co? Dalej tarmak? Czy może jeszcze jakieś gościnne występy myślisz, czy tylko rundy tarmaka?
No nie ma co ukrywać, myślę cały czas o RSMP.
No tylko mam taki dylemat jakby czy iść w budowę samochodu, mamy cały czas skrzynię biegów seryjną, czy wydać tam x pieniędzy na profi skrzynię sekwencyjną, czy tą kasę przeznaczyć na powiedzmy 4 rundy RSMP w takim układzie samochodu, jak w takim specu jak teraz jest. I jakby to jest jedyny dylemat. Na pewno tarmak, jeżeli będzie się pokrywał fajnie z RSMP jako testy, będę chciał tu wrócić, bo to jest według mnie najlepszy cykl poza RSMP. No też nie chciałbym się wypowiadać za RSMP, bo nigdy tam nie brałem udziału. Na tą chwilę tarmak jest topem i jeżeli będzie taka możliwość, to bardzo będę chciał tu wrócić. Czy w formie testów, czy w formie rywalizacji, jeżeli tam z RSMP nie poklei, no to jakby to ocenimy. Dzisiaj myślimy już tylko o tym, żeby wrócić do hotelu i świętować nasz mentalny sukces. <laughs>
Która z tych rund w tym sezonie była taka najfajniejsza, która najtrudniejsza, jak to ocenisz?
No, wydaje mi się, że ta runda była najtrudniejsza, dlatego że mieliśmy bardzo zmienne warunki i pogodowe, i OS-owe, i jakby zmienne w czasach rywali. No i była to ostatnia runda, więc każdemu zależało, więc chyba pod tym kątem to była najlepsza runda. Trasowo chyba druga i trzecia. To tak.